Ciągnij drzwi, otwieramy do siebie.
Dobra, jaki tu jest kod? Tu są trzy rzeczy. Jaki? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
20.
28 razy 4. <laughs> Ile to jest?
Czte, oś, czte, oś, 20 razy 4 to jest e, 80 plus 8,
Weź komórki użyj.
Ja bym, ja bym stawiał, że to...
8 razy 20.
Ja bym stawiał, że to są piątki. Bo cztery są tak i piąty tak.
Nie.
A może tak być. Czyli by było 28 razy 5?
3, 4, 5, 9,
28 razy 5. Weźcie jakiś ten.
Wyjmij telefon.
28 jest na pewno.
120, 143.
No to jedziemy. Ktoś umie liczyć bardzo dobrze. 100 i zobaczymy, czy to wyszło.
Jeżeli nie, to policzymy jak...
Tutaj na przykład nikt nie wyjdzie.
Nikt nie wejdzie do nas.
Trzymaj teraz na laty, na latarę.
Oliwka, zobacz.
143 mówisz, tak?
Ja mamy...
Proszę bardzo, brawo.
Brawo!
O, tutaj nie ma...
O, to jest ruchome. Można się przejechać.
Bo to było... Bo to trzeba za linę się złapać, Kinga.
Tutaj nie ma żadnych napisów. Zobaczcie, jest jakiś kod, ale nie ma napisów żadnych.
Pokaż.
Są!
A są, zobaczcie.
Y, To chyba nie są te napisy.
Skomplikowane okropnie.
A też mamy kłódkę?
Mamy kłódkę i mamy kod.
Eee, dlaczego te dźwięki?
Mm.
Szukamy, słuchajcie, podpowiedzi.
Podpowiedzi. Wiecie co, ja się... Puść mnie, ja się co...
A i tam jest 7.
I cztery.
3, 2, 7, 2, 3, 7.
Cztery! Cztery też było!
A to 4 i pół kreska masz, więc spokojnie.
3, 2, 7.
Ja nie miałam.
3, 2, 7 nie pasuje. Spróbujemy odwrotnie.
To z pół godziny.
Oliwka, chodź.
Więcej.
Chodź, będziemy tu dwie godziny.
Może z dwadzieścia.
Bardzo możliwe.
Nie mogę rozłączyć.
Trudno żyć.
Wiedziałam, że będzie pułapka.
E, tą słuchawką tu z tej strony.
Udało się drugie drzwi.
Uwaga, stopień, Kinga.
I idziemy dalej.
Uwaga! Są kratki!
O rany.
Mamo!
Są kraty.
Tato!
O, jest.
I znowu kolejne drzwi.
O, jest kłódka! Ej, Oliwka, masz kluczyk, dawaj.
Tak.
Tutaj jest na kluczyk kłódka.
Dobra.
Działa?
Tak chyba.
E.
Brawo.
Juhu.
Brawo, Oliwka.
Powieś tu, powieś tutaj. Weź ten kluczyk włóż na miejsce.
To teraz musimy chyba wziąć tego, tego kijka.
I powieśmy.
A co się tu stało?
A raczej musimy go wziąć.
Tego kijka trzeba wziąć.
Tak, na pewno. Powiesić trzeba na miejsce.
Trzymaj.
Okej.
Bo ja...
Drzwi.
No to pakuj się tam dalej.
Ja przyszłam sa... Ej, te wszystkie nieruchome są.
<laughs> Dziewczyny się mieszczą i w nieruchomych. My chyba trochę gorzej. O, tu.
Przejdźcie ruchomymi.
I teraz musimy szukać... e,
Ej, te są ruchome?
Ale tutaj są drzwi!
Ale...
Córcia, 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 podejdź do tej kłódki. Zobacz, czy ona ma... Yy...
Ona jest szyfrem.
Szyfrem, dobra. Szukamy.
Szukamy szyfru. Do kolejnej kłódki.
Mamo, tutaj się rusza.
No jest.
No, to, to nam chyba sufit bardziej na głowę spadnie.
No ale ten kijek jest po coś.
Wujku.
Co tam?
Tu jest trudniejsze, tu jest łatwiejsze dla dzieci, a trudniejsze dla dorosłych.
Tak?
Tak, tutaj.
Ej, tato, zobacz, my tu
No bo po coś to tu wisi, nie?
No po coś tak.
bez problemu.
A ten telefon to czyj to jest?
Mój.
Aha.
Mogę nawet przejść.
Mm.
Ciocia, bo na nas spadnie ten sufit i umrzemy.
Czekaj.
Latarkę.
Gdzie ty? Gdzie ty? Oliwcia.
Jadę do jakiejś zakopanej dziury.
Tak?
Daj mi spróbować.
Co, co mam ci dać teraz?
Oliwka, daj mi latarkę.
Ja idę z moimi rodzicami.
Twoją mamą.
No to nie wyciągnę.
Oliwka, masz. Ciociu, mogę ten patyczek?
Tak, proszę.
Prawda, że teraz jest tak fajnie, bo słuchamy się wszyscy nawzajem.
Ale tu widać, że my nie, nie tylko my próbowaliśmy
Wszyscy...
Tu jeszcze szó- szóstkę tu na dole.
czasu temu próbować.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Teraz mamy tak bardzo...
Tu widzę taką linię, tak?
Hejka! Kociejscy i, i kaniewscy.
Przyjdź Kinga.
Przechodzimy przez kolejne drzwi.
Macie patyka?
Mamy.
Dobra.
Do tego!
O, i dobre.
No i...
Co dalej?
Ej, wspaniale, i tutaj się stąd wydostaniemy.
Ale poczekaj, czyżby to był koniec już?
No nie, nie.
No gdzie masz? A, tam masz.
Pokaż mi tego kijka, bo tam klucz wisi.
O, no widzicie, trzeba go zabrać.
Ej, jak to możliwe?
Łówki ja.
Oliwka, nas muszą chyba tam podsadzić.
I to są te drzwi, już klucz do drzwi wyjściowych?
Nie wiem.
No chyba tak.
Kto otwiera?
Ja.
No dobrze, otwieraj.
Jest.
A gdzie jest kłódka?
A, a gdzie?
Właśnie, kłódki nie ma.
I mi się wydaje, że to jest drzwi wejściowe już.
Gdzie, gdzie, gdzie? To chyba wy... No właśnie, to jest chyba...
Tak, i wracamy do drzwi wejściowych i wychodzimy. Tak.
Tak.
Tak. Może zaraz okaże się, że to nie ten klucz i co, Oliwka?
O wiele trudniej niż myślałam.
Ale jak tu fajnie można w gumę poskakać, nie dziewczyny?
To już?
Chyba trzeba jeszcze to przekręcić, wiesz?
Jest! To była najfajniejsza jazda w życiu!
Brawo!
Brawo my!
Gratulujemy wam.
A co z tym?
A.
Skończyliśmy!